Dzień dobry bardzo, witam wszystkich serdecznie w poniedziałek. W poniedziałek jest godzina 10 coś, 10:50. Ja wreszcie się odprawiłem. Agencja celna, której się odprawiałem, była od 9 dopiero czynna, także i tak im źle nie zeszło. No i dzisiaj w planach są rozładunek i załadunek. I pranie. <laughs> Kurde. Czy będę miał jak wam pokazać? Pewnie będę miał wam jak pokazać, bo przede mną jedzie piękny gruz na lawecie. Piękny gruz.
400 metrach. Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd.
Skoro widoki pięknego gruza z rana, to ten tydzień musi być fantastyczny. No. To jedziemy. Py! Słuchajcie, ja w to całkowicie nie wierzę. Jestem we Francji. Tankuję się na Esso. Tankuję się na Esso. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Jak jeżdżę busami. Niedługo będzie 4 lata. Tak pierwszy raz widzę we Francji, żeby był zatrzask <laughs> na pistolecie od paliwa. Muszę sobie zapisać tą stację. Ale jakaś nowa jest, bo wygląda na nową. No i jest AdBlue. No ja już jestem w drodze do Lyonu. Na drugi załadunek, ale on będzie dopiero jutro. Jutro czeka mnie w ogóle bardzo intensywny dzień. Dzisiaj tak trochę zeszło, bo tak na jednym punkcie na odprawie zeszło, potem na rozładunku zeszło. Na załadunek pojechałem, zatankowałem się już tak jak widzieliście. I jeszcze muszę zrobić pranie gdzieś po drodze. Nie mam zbyt wiele czasu, bo już jest godzina 16:30, ja mam jeszcze 400 km. No ale pranie muszę już ogarnąć, ponieważ ciuchy się kończą. Dzisiaj to jest taki jedyny dzień, bo jutro nie będzie na to czasu zupełnie. Także bankomat, potrzebuję jakieś drobne. Będę prał, to sobie ugotuję obiad. A na razie się przebijamy przez francuskie miasteczka, tak jak widać.
I zielone. Uhu! No, jestem 200 km mi jeszcze zostało. Znaczy nie, 152 godziny. Ale zatrzymałem się tutaj, bo myślałem, że są pralki, bo jest jakaś taka stacja. Ale z tego co widzę, to chyba pralek tu nigdzie nie ma. Natomiast idę skorzystać z toalety. Może jest prysznic. Kasę rozmienię. Muszę wam powiedzieć, że niestety szału nie ma tutaj na tej stacji. Ani pralek, ani mi się kasy nawet nie udało rozmienić, bo sklep zamknięty. Także lipa. Idziemy dalej, może będzie jakiś McDonald's albo cokolwiek po drodze. To sobie ten hajs rozmienię, no bo potrzebuję go rozmienić, jakby nie patrzeć. Niedobrze. Tam się pan z gabarytem przepycha. Nie chciałbym, żebyście odbierali to jako reklamę, albo że byłem w McDonaldzie na czymś B, bo byłem w Macu właśnie, ale potrzebuję drobnych, bo z bankomatu...
50 metrach.
Kasiu, wiem.
Skręć w lewo na rondzie. Czwarty zjazd.
Co jest?
7, kierunek Solina Osiedle.
Dobra, moment, muszę stanąć. Z bankomatu wypłaciłem sobie gotówkę, ale to było w papierku. A ja potrzebuję monety do pralki. Więc kupiłem sobie herbatę Sencie, czyli zieloną herbatę. My jedziemy pod Carrefourem, może będą pralki. Można by było wjechać do Carrefoura, zobaczymy. Bo teraz będzie poszukiwanie pralki, proszę Państwa. Zostało mi 100 km do celu i chciałbym tą pralkę znaleźć, bo jutro nie będę miał w ogóle czasu absolutnie na to, żeby robić pranie. I chciałbym to zrobić dzisiaj. Ale obawiam się, że pod Carrefourem może być z tą pralką problem.
Objedź rondo.
Trzeba będzie szukać jakiegoś Intermarché albo Super U, jak zawsze.
Czwarty zjazd.
Ale no...
Objedź rondo.
Do odważnych świat należy, może coś znajdę, nie?
Niestety, jak było widać na załączonym obrazku, tutaj pralki nie ma. Także jedziemy dalej. Słuchajcie, pod Super U znalazłem pralkę. Może nie automat, znaczy to automat, ale w budynku, o. Electrolux. Niby do 21, ale proszek mi wydało za 50 centów, więc idziemy próbować. Nie wiem, ile to będzie trwało, słuchajcie. Ale idę gotować obiad. No zmieniałem kasę, biegałem, a się okazało, że można wizą płacić zbliżeniowo, nie? Piesz się, piesz moje pranie. No, pranie już zrobione, ale coś wam pokażę, bo miałem więcej farta jak rozumu, że nie zatrzasnąłem drzwi. Teraz też nie zatrzasnąłem, mogę sobie normalnie wejść. Potem dla pewności to zrobiłem coś takiego, nie? O, żeby się nie zatrzaskiwały, bo jak je zatrzaśniemy, to one faktycznie są zamknięte już. Ktoś po prostu nie zatrzasnął drzwi. A ja na tym skorzystałem. Bo w tym momencie jak się trzasną, zamknięte. Ale no tak, będzie mi lepiej. Przecież nie wiem. Tu światło. Pranie zrobione, jeszcze muszę kurczaka podsmażyć. Tu mi się gotuje ryż. Nie wiem, czy widać. Podsmażę kurczaka, zjem i lecę, bo i tak będę na pierwszą w nocy na miejscu. Ale dzisiaj chcę sobie naszykować jedzenie na jutro, bo jutro mnie czeka naprawdę bardzo intensywny dzień. Ponieważ z lusterkiem mam umówioną wizytę w Mediolanie w serwisie i chciałbym jutro do Mediolanu dotrzeć i to zrzucić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tu już na mnie czekają warzywka. No, także obiadek na jutro naszykowany. Tutaj, a tu obiadek na teraz. Generalnie zrobiło się późno, podejrzewam, jak czort, bo już mi pokazuje, że będę pierwsza 30 na miejscu, więc będę koło drugiej. No ale nic, biorę się za jedzenie, bo muszę to resztę poogarniać i spierdzielamy. I pranie.
Skręć w lewo.
W lewo? No dobra, to w lewo.
No i pranie ogarnąłem, słuchajcie. Ogarnąłem pranie, ogarnąłem obiad. Jeszcze mi zostało trochę z tego nawet tej mojej tej, także jutro będę miał cały dzień co jeść. W ogóle to wam nie mówiłem, ale w tym aucie przestał działać nawiew.
Po 100 metrach lekko w lewo.
Czyli zrąbał się. No auto też nie jest młode, bo 600 tysięcy kilometrów to swoje przejechało. No ale bezpieczniki, wszystko było ok. Dzisiaj szeryf do mnie dzwonił.
Lekko w lewo.
Się pytać, jak ta sprawa z tym lusterkiem w końcu, czy Andrzej coś tam wymyślił, czy nie. Andrzej to jest nasz człowiek od warsztatu. Szeryf warsztatu, że tak powiem. No i tam przekazałem mu co i jak, bo mu zdjęcie wysyłałem dzisiaj.
Po 200 metrach przejedź przez rondo, trzeci zjazd, następnie lekko w prawo.
Kaśka! Mówię tutaj, cicho. O Jezus. Dobra. Cicho. No. No i mówię mu, że <clears throat> nawiew nie działa. No i ten. Mówię, żebym sprawdził bezpiecznikiem tradycyjnie, nie? No, ale nie wiedziałem nawet. Znaczy, wiedziałem, może wiedziałem, ale nie wpadłem na to, nie? No, to chyba tu muszę jechać, nie wiem. Tu nie. Tu? Serio? No tak pokazuje, że tutaj. No dobra. Oj, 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 oj. Wąsko tu. Ale wysoko przynajmniej. No i wrócę do mojej myśli. <clears throat> I on mówi, żebym tam sobie filtr kabinowy odczepił i spróbował jakimś patykiem czy czymś, tylko mówi, że palców nie wkładaj, żeby ci nie pourywało. <laughs> Jakimś patykiem stuknąć ten wiatrak. Bo mówi, może być tak, że szczotki się zacięły i w sumie no nie wpadłem na to, nie? Ale pomogło! Nawiew działa, więc jestem w niebo wzięty. Mogę jeździć tym autem. Jutro jadę na wymianę tego lusterka w końcu, bo przez weekend nie było za bardzo gdzie i kiedy. Teraz początek tygodnia miałem taki, jaki miałem. No i ogarnęli mi serwis na środę, no bo dzisiaj za bardzo no to nie było terminów, a jutro w ogóle nie mam kiedy, absolutnie. Jutro mam tak zaganiany dzień, że to jest nie do pisania i w środę rano jadę na serwis. Także będę miał nowe lusterko. No. Sytuacja tego typu w ogóle, że 102 km do celu mi zostały, więc no jadę, po prostu jadę, nie? Odezwę się do was jeszcze gdzieś tam może. Nie obiecuję, bo ostatnio często gęsto obiecuję, że się odezwę, a się nie odzywam.
Tym razem mi się nawet udało. Jest prawie 2 w nocy. Ja jestem na miejscu już. Jutro z rana będę atakował, nie wiem, o 6, 7 chciałbym podjechać, zobaczyć, czy mnie załadują. Bo zależy mi na tym, żeby jutro te Włochy zrzucić, a to będzie trochę roboty. Także zapraszam już dzisiaj na jutrzejszy sprint, a ja tymczasem idę lulu. Dobranoc, trzymajcie się.